Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejny piątek na pracowni rękodzielniczej. Razem ze mną witają Was dzisiaj Paulina, Anita, Karol i Anastazja. Razem stworzymy dzisiaj takiego przestrzennego ptaszka. Zobaczcie, jaki on jest grubiutki, na którym przysiadły motylki. Tutaj mamy ptaszka, który siedzi już na deseczce, ale my stworzymy wspólnie ptaszka z zawieszką. Będzie on do powieszenia. Ten ptaszek jest troszeczkę taki w stylu vintage, ponieważ my żeśmy go oklejały szarym papierem, a tego ptaszka, którego teraz zrobimy, postanowiłyśmy z Anitą, że okleimy, czym Anita? Białym papierem, takim z ksero. Pokaż, Anita, mi jeden kawałeczek. O, takim papierem, słuchajcie, to jest papierek od ksero. Zwykły papier do drukarek, biały, przeźroczysty. Żeby przygotować takiego ptaszka, potrzebujecie szablon. My ten szablon wykonaliśmy sami. Żeby wyrysować takiego prostego ptaszunia, wystarczy zrobić dwa kółeczka nachodzące na siebie, połączyć je, dodać ogonek, dziobek i jest ptaszek. I tak wygląda nasza ptaszyna. Ja postaram się do postu dołączyć szablon tego ptaszka. I ten szablon odrysowujemy na grubej tekturze falistej, takiej z tym falistym środkiem. No to jest nasza ulubiona tektura. Wy wiecie, że 90% kursów, które dla Was przygotowuję, to właśnie wykorzystujemy tą tekturę z tą częścią falistą w środku. I z takiego kawałka tektury wycinamy sobie dwa takie identyczne ptaszki. I teraz z Anitą pokażemy Wam, Anitko, weź sobie łapeczki i pokażemy Wam tutaj nad tym, pokażemy Wam, w jaki sposób tego ptaszka leciutko wygnieść. Jednego wyginamy w jedną stronę, drugiego w drugą. Popatrzcie, ja tutaj pokazuję górą, Anitka dołem, tak. Tak ma wyglądać jak taka maleńka, popatrzcie, miseczka. Troszeczkę. O, Anita ma wygięty w jedną stronę, ja w drugą. O, fajnie, fajnie, w ten sposób. O, dobrze. Anito, możesz przygotować już białe papierki i tymi papierkami będziemy oklejać ptaszki, ale zanim to zrobimy, popatrzcie, mamy dwa takie wygięte ptaszki i teraz Wy możecie to zrobić oczywiście klejem Magic, bo Wy macie dużo czasu, nie przyspieszamy tego kursu, ale nas ogranicza czas transmisji, dlatego ja skleję sobie, skleję Dziobek i ogonki skleję klejem na gorąco. Nanoszę sobie troszeczkę kleju na gorąco na dziobek i na, a wiecie co, tutaj też, i na brzuszek. Tak nanieście klej Magik i w ten sposób składamy te dwa ptaszki. O, tak. I przytrzymujemy tylko dziobek i ogonek i tutaj brzuszek. Popatrzcie w taki sposób, tak. Ty sobie już, Anita, możesz ewentualnie dotnij jeszcze, mogę Cię prosić, żebyś kilka kwadratów docięła z tego białego papieru, ponieważ tym będziemy oklejali ptaszka. Popatrzcie, tu dół skleiłam, ale górę zostawiłam. Mogę jeszcze na chwilę nożyczki poprosić, bo widzę, że mój ptaszek nie jest równy. Jak widzicie, że nie jest równy, można go bez problemu troszeczkę dociąć. O, w taki sposób. Tak, Anitka, kilka kwadratów. Zobacz, tu takie kilka kwadracików wytnij. I teraz sklejamy ptaszka. Już teraz zrobię magikiem troszeczkę łepek, ale jak sklejam łepeczek, to sobie od razu montuję z kawałeczka szarego sznurka robię zawieszkę. Ja zrobię dosyć... Nasz poprzedni ptaszek, który Wam pokazałam. Anita, możesz mi tu uciąć? Możesz mi tu uciąć? Tu, tu, tu. Tak, dziękuję. O, fajnie. I zobaczcie, i w tym miejscu mój ptaszek będzie miał zawieszkę, a ja chyba wezmę szybko na gorąco, żeby to było pewnie i szybko. O, i tak będzie wisiał mój ptaszek. To będzie jego, tak, w ten sposób będzie taka wisząca ptaszyna. Czekam chwileczkę, żeby ten klej tutaj się skleił. Nie sklejam tej części. Zobaczcie, tu zostaje tak szeroko. Widzicie? Taka jakby kieszonka. Tu można włożyć tajny list, który odczyta ktoś, kto ptaszka zdemontuje za ileś tam lat. Fajnie. Dobrze, Anitko, ile masz tych kwadracików? Masz kilka? O, to starczy. Czy mogę prosić jeszcze nożyczki? Starczy, starczy. Przygotuj sobie więcej. Fajnie. I teraz zobaczcie, jeszcze tutaj, jak widzę, że gdzieś nie pasuje, o, to docinam. I mamy takiego ptaszka, już wystarczy. I teraz bardzo będę brudziła ręce, dlatego będę kleiła na płytce, takiej płytce z łazienki, gdzieś mi została, bardzo często ją używamy. I tu sobie położę klej Magik teraz, a właściwie to ja jestem leworęczna, to ja sobie położę z tej strony. I tu będę prosiła Anitę. Anito, czy mogę Cię już prosić, Anitko, czy mogę Cię już prosić o te paseczki tamte? Tu będziesz mi wkładła po jednym czy po dwa. Ja sobie naszykuję, zobaczcie, troszeczkę wycisnę sobie kleju Magik.
Nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję, że widzicie. Ani to podawaj mi już szybciutko. Raz, bo nas ogranicza czas. Na palec smaruję papierek i zabezpieczam te krawędzie. Popatrzcie, w taki sposób zabezpieczam krawędzie. Ktoś próbuje nam się dostać na pracownię, ale my jak nagrywamy dla Was kursy, to się zakluczamy. Jesteśmy bardzo bezpieczni.
To co dzisiaj? Kto puka?
Tak, tak, ktoś puka, bo chce się do nas...
No kozę.
Ktoś puka, bo się chce do nas dostać, ale my mamy teraz, nagrywamy.
Ja mamy zajęcia.
Tak, mamy, Paulino, zajęcia.
Nie mogę.
Oczywiście. I teraz i pani w tej chwili nagrywa i nie chcemy, żeby nam przeszkadzano.
Panią kluczy.
Tak. I dzisiaj już nie, ale jutro myślę, że wszyscy na pracowni stworzymy dla siebie takie zawieszki, dlatego wszyscy pilnie obserwują, jak pracujemy. Już Anita następny. Tak. Słuchaj, nanoś mi może, czy możesz mi teraz wziąć i zobacz na te papierki, które rozłożyłaś, nanoś mi troszeczkę magika. Widzisz, tak jak tutaj pani Ania zrobiła. O, troszeczkę więcej, troszeczkę, żeby mi Anita, żeby cały papierek, o, więcej, kochanie. Zobacz, tu nie rozciąg, więcej. Tak, zobacz, rozciągaj go. O tak, dobra. I tak oklejamy. Nasz ptaszek może nie będzie jakiś zjawiskowo piękny, bo po prostu się spieszymy, ale wy w domu macie czas i następne proszę papierki szykuj. Wy w domu macie czas i słuchajcie, taki kurs, który ja tutaj bardzo szybko nagrywam, wy nie musicie robić ze mną w tym samym tempie. Po prostu zostawcie sobie, w każdej chwili możecie ten kurs wyłączyć, zatrzymać, zrobić stop klatkę i dogonić mnie. Nanoszę. Bardzo będę miała brzydkie paluchy po tym, ale czegoż się nie robi dla sztuki, kochani. I tak sobie, słuchajcie, oklejam moją ptaszynkę. I jak moją ptaszynkę okleję, teraz już zrobię tak, źle zrobiłam. Nie wiem, czy nam to dzisiaj tu wyjdzie. Jest to rzeczywiście trudne zadanie. Podjęliśmy się, mamy bardzo trudne wyzwanie. Dzisiaj ten ptaszek to jest rzeczywiście trudna praca, ale jak to mówią, kto jak nie my, ani to nie widzę. Daj mi tutaj bliżej. O, bo chciałabym, żeby koledzy widzieli, jak my to robimy. Ja okleję, słuchajcie, dzisiaj na kursie zrobię tylko jedną stronę ptaszka, jeśli pozwolicie, dlatego żebyśmy Żebyście widzieli, o co Anito, papierki, papierki. Kładziemy, kładziemy. Ja sobie tutaj troszeczkę, zobaczcie, inną techniką robię dzisiaj. Magik sobie wyciskam, większą ilość, nanoszę na palec, na opuszek palca i w taki sposób oklejam. Na opuszek. Słuchajcie, oczywiście musicie najpierw sprawdzić, czy nie jesteście uczuleni na magika, ale my tutaj tyle lat już na tym magiku robimy, pracujemy, że myślę, że już by było widać, że coś jest nie tak. O, nie jest tak.
I nic nie.
Tak. Paulina tutaj z dużym zainteresowaniem ogląda, co Paulinka?
Tak, ładnie.
Tak. I mam nadzieję, że jutro już będziesz umiała samodzielnie takiego ptaszka zrobić. Oczywiście komu trudno się wycina z tekturki, może poprosić kogoś z rodziców. Paulinka zapomniała już, że nagrywamy. Ja muszę, słuchajcie, przepraszam was, ale muszę po prostu umyć ręce co jakiś czas, bo i wyciskam magiczek, odkładam. Bardzo fajnie mi tu Anitka przygotowuje papierki. Wiecie co? Jeśli lubicie robić, nie macie takiego papieru jak my, tego do drukarek, to wiecie, czym możecie zrobić? Możecie bez najmniejszego problemu okleić go, to co my też zawsze robimy, okleić gazetą. Będzie od razu ptaszek vintage, jak się patrzy. Ja naprawdę dzisiaj okleję tylko połówkę, żebyście widzieli, o co mi chodzi. Jakiś koncert fortepianowy za nami. Karo, a ty, Anita, zaglądasz nadal na bloga? Co?
Tak, ja oglądam
Tak.
A co najbardziej cię interesuje? Co najbardziej?
Zdjęcia.
Zdjęcia kolegów, tak? Ale czy też realizujesz jakieś kursy,
Nie.
patrzysz na gimnastykę?
Tak.
Mhm, fajnie, no to się bardzo cieszę.
Tak, tak. No fajnie.
Dobrze, teraz daj mi te większe kawałeczki, które wycięłaś, takie większe kawałeczki.
to mnie na kurs.
Tam masz z boku te, co ci prosiłam o te takie kwadraciki, a nie, one nie są.
Ale to są ponieczone.
To nic. To, a nie, taki pomięty to nie. Podaj następny. No, podaj, podawaj, podawaj. Takie bardziej kwadratowe bym teraz chciała. Bo musimy, widzicie, ten musicie, no Paulinko, Paulince się tu ziewa, ale to się pewnie ziewa dlatego, że u nas brakuje w tej chwili świeżego powietrza, bo żeby dobrze nagrać, ja niestety musiałam zamknąć okno, bo za oknem, jak wiecie, jest hałas, bo jest dosyć ruchliwa ulica u nas.
Tak. I zobaczcie, tak powolutku, powolutku zaczynamy dobijać do końca. Ja nie będę tej drugiej strony oklejała ptaszka, bo po prostu nie zdążymy, wyłączy nam się kamera. I ja ciebie teraz poproszę, Anito, ja wytłumaczę, jak przygotować motylki, a ciebie tak mniej więcej. Słuchajcie, on najpiękniej tego dzisiaj nie zrobiłam. Mamy zawieszkę, mamy ptaszka. Z drugiej strony nie oklejam, bo po prostu jestem... Chociaż, ryzykujemy, Anito. Daj mi większe kawałki. Zaryzykuję. Kto nie ryzykuje, w więzieniu nie siedzi. Przyklejam większy kawałeczek. Słuchajcie, tylko jedna rzecz. Te papierki, Anitko, te małe już mi możesz tu sprzątnąć. Te papierki muszą być całe. Dlaczego mówię, że palcem rozciągać ten magik? Bo one muszą być przyklejone dokładnie całe. Czyli klej musi być naniesiony na całego ptaszka, na cały biały papierek. Zobaczcie, ja tu z boku pokazuję. On musi być cały, o, w kleju. Krawędź też, żeby... O, trochę nabrudziłam tu już. Tu jest cała płytka brudna, wiesz? I fatalnie to wychodzi już teraz. Wy w domu będziecie mieć czas i to zrobicie to ze spokojem dużo ładniej. I ciebie poproszę, Anito, żebyś teraz poszła i ptaszka delikatnie przesuszyła suszarką. Proszę. Weź na ręce tak sobie w stronę okna, a ja wam, kochani, pokażę w tym czasie, jak przygotować dekorację do tego ptaszka. Bierzemy serwetkę, jakąkolwiek papierową serwetkę, którą używamy do dekoracji stołów, do obiadów. Ja akurat mam bardzo fajną serwetkę z motylkami i z tej serwetki oddzieramy te dwie spodnie warstwy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Trochę Anitka zagłusza nas, ale takie dostała zadanie. Ja sobie wyczyszczę płytkę w tym czasie, bo stworzymy sobie taką dekorację, techniką serwetkowania, czy jak my to w tej chwili nazywamy pięknie dekupaż. Kiedyś w języku polskim taka technika nazywała się serwetkowanie, a w tej chwili przyszło ze Stanów Zjednoczonych i nazywamy to dekupażem. Przyklejamy sobie serwetkę i my sobie to zrobimy w tej chwili. Anitka trochę, no tak bym powiedziała, fajnie, fajnie. Dobra, no tutaj mamy niedoróbę, widzicie, tu jest niedoróba, będzie trzeba dokleić, ale no my się spieszymy i dlatego to tak wygląda.
Ja bym jeszcze, Anita, wy tego nie musicie robić, ale my moglibyśmy to zagessować, no ale dobra. I teraz popatrzcie, mojego ptaszka okleję motylkami. Jak to zrobić? Nie wycinamy elementów z serwetki, bo to będzie brzydko wyglądało, tylko bierzemy cieniutki pędzelek albo patyczek szaszłykowy, moczymy w wodzie i motylka, którego chcemy, o powiedzmy, że tutaj, tego różowego motylka chcę wyciąć, to ja go jadę wodą, w ten sposób objeżdżam wodą dookoła, tak szybciutko. Popatrzcie, jeden motylek, ja bym jeszcze przykleiła może tego niebieskiego, tak. I teraz popatrzcie, jak to się obmoczyło, to wystarczy leciutko w tym miejscu, gdzie przejechałam pędzelkiem, popatrzcie, pociągnąć, widać? I serwetka się rozdziera, ale motylek jest nieuszkodzony. I to samo zrobię tutaj. Popatrzcie, delikatnie, tu rozedrę, delikatnie wydzieram motylka w taki sposób z kawałkiem białego z tego tła. Gdyby był ten motylek wycięty i nakleilibyśmy go na ptaszka, byłoby widać te krawędzie. A tak to się zamaskuje. Mamy dwa motylki i teraz, Anita, zdecydujemy, gdzie my chcemy te motylki. Ten mógłby być tu, ten mógłby lecieć tu. To może jeszcze jednego, jak sądzisz? Mógłby tu być, czy nie?
Może być.
To może ten pomarańczowy, co? Czyli będą różnokolorowe motylki.
Będą ładne.
Popatrz, będzie świetnie to wyglądało, tak? Będzie taka cudna. Oczywiście my zrobimy to tylko na jednej połówce serwetki, na jednej połówce ptaszka, ale wy w domu możecie pobawić się i kwiatki z serwetek. Słuchajcie, ja tu akurat mam motylkową serwetkę, ale bardzo często mamy z kwiatkami jakieś ludowe serwetki. No spróbujcie coś takiego wykorzystać. My ten pomysł na serwetkowanie czy dekupaż, jak zwał, tak zwał, będziemy wykorzystywać niejednokrotnie jeszcze w kursach. I teraz sobie najpierw na sucho układam, jak ja widzę, żebym wiedziała, gdzie nałożyć klej. Słuchaj, jakbym tego niebieskiego motylka, popatrz, różowy dam tak, niebieski poleci do góry, a nie, co mówisz? A ten może w tą, ale tak dziwnie wszystkie w inną stronę. No ten poleci tak. Co? Może tak być?
No ładnie.
Fajnie, nie? To popatrzcie.
Fajnie.
Wystarczy wziąć magika. Wiem, gdzie motylek był. Zdejmuję go, przesmarowuję magikiem.
Popatrzcie, posmarowałam trochę magikiem, rozcieram ten magik, rozcieram ręką i na to miejsce bardzo delikatnie, ale tymi czystymi palcami, nie tym poklejonym, przyklejam motylka. Bardzo delikatnie je opuszkiem palca, popatrzcie. Popatrzcie, czy widać, gdzie jest przyklejony motylek, gdzie się kończy? Widać, gdzie się, Anita, gdzie się kończy serwetka?
Nie.
Świetnie, no naprawdę wygląda to fajnie. Czyli bierzemy inne miejsce, bierzemy niebieskiego motylka. Anita, myślę, że to zrobimy dla siebie do domu, nie?
Tak.
Zrobimy, fajnie będzie. Karol, co? Też jesteś chętny?
No,
Też.
Właśnie, ja też mam
zrobimy.
Dobrze, Paulinko, czyli zrobimy sobie taki kursik tutaj i wszyscy zrobimy sobie
Motyla.
takie ptaszki, zawieszki, na których przysiadły motylki.
Z motylami.
I trzeci motylek.
Motylki.
Nanoszę klej. I bardzo delikatnie, słuchajcie, bo jak mocniej dotkniesz palcem, to ta serwetka się odklei. Pójdzie za palcem, że się tak wyrażę. Ja troszeczkę wytrę ręce, bo nie mogę wam nawet tego pokazać, bo mam całe ręce od magika. Trochę jednak, no jest to brudna praca z klejem, ale cóż to dla nas. Wycieramy nasze miejsce pracy. Słuchajcie, nasz ptaszek zawieszka jest tylko z jednej strony udekorowany, ale warto udekorować. My już po zakończeniu tutaj filmu, nagrywania, udekorujemy również drugą stronę. Zachęcam Was do takich działań. Tu naprawdę nic nie potrzebujecie, bo wystarczy jakikolwiek papier, jakakolwiek serwetka, bo to nie muszą być motylki, mogą być ptaszki, kwiatki, cokolwiek, aby stworzyć taką zawieszkę. Pięknie to wygląda powieszone. Jeśli tu jeszcze na dole koraliki jakieś przyczepisz, to już w ogóle. My tutaj podokańczamy niedoróbki. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Chodzi w tym o to, że osoba, która będzie oglądała waszą pracę, uwierzcie mi, nikt nie uwierzy, że jest to z tektury, ponieważ tutaj stworzyliśmy taką przestrzeń tego ptaszka. Ten ptaszek ma tu jakąś taką grubość i wygląda to bardzo fajnie, wygląda to jak wycięte z jakiejś deseczki i pomalowane. No, nasz ptaszek będzie dosychał. Jak doschnie, to po zakończeniu filmu zrobimy mu poprawki, porobimy i zrobimy mu drugą część, mu pomalujemy. Tutaj już moje ptaszki siedzą i was oglądają. Kochani, ja pozdrawiam was kubeczkiem zimnej wody.
I zachęcam do korzystania z naszych kursów. Możecie tworzyć coś podobnego. Przypominam, że właśnie do dzisiaj wieczora, a nie to już, kochani, to nie do dziś, do przyszłego tygodnia, pomyliłam się, wymasz, do przyszłego tygodnia czekam na zdjęcia waszych prac, zawieszek, tudzież jakichś innych dekoracji z wykorzystaniem patyczków do lodów. Przewidziane są nagrody w konkursie. Na razie zgłoszone są tylko 3 prace. Czekam na wasze. Z całą moją grupą pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w przyszły piątek. Mówimy wszyscy do widzenia. Do widzenia!
Do widzenia!
Cześć kochani, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.